Druhny i druhowie, bohaterowie dzisiejszej uroczystości. Skłaniam przed wami głowę w podziękowaniu za to, że jesteście, za to, że dbacie o fundament bezpieczeństwa Polaków. Jestem przekonany, że mówię w imieniu wszystkich naszych rodaków, którzy z wdzięcznością myślą o waszej służbie, z wdzięcznością i troską myślą o waszej pracy. To wielkie, odważne dzieło. W zeszłym roku mieliśmy do czynienia z ponad pięćset osiemdziesięcioma tysiącami interwencji. To oznacza, że częściej niż co minutę, licząc również minuty nocne, strażacy, druhny, druhowie w różnych częściach Polski wyjeżdżali na interwencje. Trzeba mieć ogromny hart ducha, odwagę, determinację, żeby w ten sposób służyć ludziom, służyć społeczności lokalnej. Jesteśmy wam za to winni naszą ogromną wdzięczność. Ale prócz hartu ducha potrzebny jest sprzęt, potrzebne są pomieszczenia. Przed chwilą usłyszałem, że na to pomieszczenie czekaliśmy czterdzieści lat, ale także czekaliśmy od ostatnich co najmniej dziesięciu lat na środki, środki rządowe, bo powiedzmy, że z dziewiętnastu milionów siedemnaście milionów przeznaczyła strona rządowa, czyli budżet państwa, na to, żeby ta strażnica tu w Dąbrowie Tarnowskiej mogła powstać. I warto zaznaczyć, aby wszyscy Polacy wiedzieli, że tak jak często strażacy gaszą pożar w różnych miejscach, on wybucha w jednym, w innym, w jednym gaszą, w innym wybucha ponownie. Tak musieliśmy przez pierwsze dwa, trzy lata w roku szesnastym, siedemnastym, osiemnastym skupić się na takim gaszeniu pożarów budżetu państwa. To tam właśnie jak przez sito przeciekały te pieniądze, które, jak pan Tusk mówił, były gdzieś zakopane. Prześmiewczo trochę tak to komentował. Otóż my w skuteczny sposób zastosowaliśmy instrumenty informatyczne, szkolenia Krajowej Administracji Skarbowej i doprowadziliśmy do sanacji, do uzdrowienia finansów publicznych. Nic się nie dzieje bez przyczyny, wiemy o tym doskonale. Ta strażnica tu w Dąbrowie Tarnowskiej, tutaj w Małopolsce mogła powstać właśnie dlatego. Mogła powstać dzięki ciężkiej pracy naprawy finansów publicznych.
I dlatego cieszę się, że też ten hart ducha naszych strażaków, druhów i druhen, jest wsparty poprzez ten sprzęt, który się pojawia coraz częściej, nowe strażnice, które budujemy w całym kraju. Bo to jest potrzebne, aby nasi strażacy rzeczywiście mogli w bezpieczny sposób służyć wszystkim Polakom. A są oni nie tylko wizytówką Polski, tu, w kraju, ale także dziękuję naszym strażakom, którzy brali udział w misji gaszenia pożarów w Grecji, w Turcji w tym roku, trzy lata temu w Szwecji, ale także biorą udział w wielu akcjach w innych krajach szkoleniowych, a także w pomocy, w solidarnej pomocy naszym partnerom rozsianym po całej Europie. Bardzo dziękuję za tym, bo w ten sposób pokazujemy, czym jest solidarność w praktyce. To wasze działania, które przyczyniają się do budowy marki Polska. Chciałbym, żeby tutaj nad tą remizą nigdy syrena alarmowa nie rozbrzmiała. Ale wiem, że to jest niemożliwe. Dlatego życzę wam, drodzy strażacy, tutaj w Dąbrowie Tarnowskiej, w Małopolsce i we wszystkich zakątkach naszego przepięknego kraju, tylu samo powrotów, co wyjazdów. Życzę wam bezpiecznej służby i dziękuję raz jeszcze za wszystko, co zrobiliście już do tej pory, czuwając nad bezpieczeństwem naszych rodaków, czuwając nad bezpieczeństwem domów, wsi, miast, miasteczek. Wasza praca jest bezcenna. Jesteśmy wam winni ogromną wdzięczność, a tym naszym wysiłkiem materialnym, takimi remizami jak ta, takimi strażnicami, oddajemy chociaż trochę hołd waszej pracy i z wdzięcznością myślimy o każdym dniu poświęconym dla dobra ojczyzny. Dziękuję bardzo.